Cześć, nazywam się Marlena Marczuk i dziś opowiem Ci, dlaczego zdecydowałam się współpracować z firmą Monat. Ten filmik może być długaśny, więc zaparz sobie kawkę, herbatkę albo oglądaj na raty. W każdym razie życzę Ci udanego oglądania. Jestem osobą dość młodą, mam trzydzieści trzy lata. W tamtym roku miałam trzydzieści dwa. Jak koleżanka wysłała mi próbkę szamponu i odżywki właśnie firmy Monat. No ale co mi z tego jednorazowego czy z dwóch użyć, tak? Jeżeli produkt ma działać, no to będzie działał, jeżeli zaczniemy go stosować w miarę regularnie. Więc zamówiłam sobie pierwszy szampon i pierwszą odżywkę i po dwóch i pół miesiąca zauważyłam wzrost włosa. Na linii mojego czoła, e, powinny gdzieś tutaj być zdjęcia, miałam taki dwu i pół centymetrowy wzrost nowych włosów. To wyglądało jak taki las. Generalnie, mimo tego, że jestem osobą młodą, miałam problemy z włosami tego typu, że w trakcie całej, całego swojego życia miałam robione dwie, dwie trwałe ondulacje. Jest to tak ciężki temat, że aż mi głos drży, jak słyszycie. Dlaczego jest to trudny temat? Mi się zawsze marzyły włosy falowane, więc jak szłam do fryzjerki, żeby zrobić sobie tę trwałą ondulację, to mówiłam delikatnie, pani fryzjerko, delikatnie, bo, bo ja chcę mieć tylko falę, nie chcę mieć takiego baranka. No i niestety nie fart chciał, że pierwsza fryzjerka spaliła mi tą trwałą, e, więc włosy po niej strasznie mi mocno wypadały. E, były mocno przesuszone i ja bardzo szybko te włosy ścięłam. Po prostu czekałam, aż mi ta trwała zejdzie, żeby jak najszybciej ją ściąć. E, mocno wtedy płakałam, no bo byłam jak baran, słuchajcie, miałam te włosy, po prostu te loczki, jak ona mi pozdejmowała, to miałam takie przy głowie, więc to nie były fale, to nie był ten efekt, którego się spodziewałam. E, później po kilku latach, tak w skrócie Wam opowiadam, nie? Po kilku latach, jak już miałam odhodowane włosy, znów mi się zamarzyły te fale, bo ja zawsze chciałam mieć fale, fale, fale. No i zdecydowałam się znów zaufać, tylko już innej fryzjerce i zrobić sobie trwałą ondulację. I no wydawało się, że no fryzjerka miała doświadczenie, tak? No ale niestety ta trwała została spalona po raz kolejny. I nie wiem, czy to jest wina moich cienkich włosów, czy to jest wina e, fryzjerki. Już nie, nie szukam jakby winnych, tak? No było, minęło, natomiast do trwałej ondulacji zraziłam się e, już chyba do końca życia, chociaż cały czas <laughs> mam ochotę na falę. Ale e, po tej drugiej trwałej ondulacji, no niestety moje włosy były jeszcze gorsze. Ja z natury mam dość cienkie włosy, e, ale nie wiedziałam, że będę miała tak rzadkie po trwałych. Po tej drugiej trwałej włosy wychodziły mi garściami. Ja byłam młodą dziewczyną, byłam wtedy w liceum. Ile ja mogłam mieć lat? siedemnaście, osiemnaście, z tego co kojarzę zdjęcia grupowe, to, um, to chyba była pierwsza i druga klasa liceum, jak ja już z takim sianem byłam na zdjęciach.
I powiem Wam, że jako młoda wtedy dziewczyna ja miałam tu na środku głowy z tyłu niesamowity placek. Ja miałam takie mega przerzedzenie, że moja mama jak to widziała, to płakała. <laughs> Więc musiałam się niestety cały czas czesać w kucyk, no bo te włosy niestety były mocno przerzedzone. Odhodowanie tych włosów zajęło mi bardzo dużo czasu. Generalnie ja bardzo lubię mieć długie włosy i, i dbam o włosy, staram się używać dobrej jakości produktów, ale to nie wszystko, jakby nie tylko te dwie trwałe ondulacje spowodowały to, że moje włosy były niesamowicie zniszczone już i przerzedzone. Bardzo dużo stresu się pojawiło w moim życiu, bo mój syn był diagnozowany w międzyczasie, no, tam sprawy osobiste, typu w małżeństwie się za bardzo nie układało, już nie będę się rozwijać, tak? Ale bardzo dużo stresu przechodziłam, zmiana pracy i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko też wpłynęło na stan i kondycję moich włosów i słuchajcie, w wieku trzydziestu dwóch lat miałam niesamowite przerzedzenia na skroniach i mega zakola. Ja w tej chwili tych zakoli nie mam, zobaczcie. Ja mam tu włosy odrośnięte, zresztą zobaczycie sobie na zdjęciach, bo ja postaram się w trakcie tego filmiku gdzieś tam te zdjęcia po bokach wrzucać, żebyście mieli taką wizualizację, nie? Natomiast to, co chcę Wam pokazać, to to, że w tej chwili moje zakola są zarośnięte. Ja tych produktów używam od ponad roku, e, cały czas. Nie to, że każdego dnia, bo każdego dnia głowy nie myję, ale myję głowę dwa razy w tygodniu zazwyczaj i po prostu za każdym razem używam produktów Monat. Nie jestem też systematyczna, jeżeli chodzi o używanie sprayu na porost, więc u mnie jakby wzrost tych włosów był spowodowany tym, że cały czas używałam szamponów, które oczyszczają skórę głowy i stymulują mieszki włosowe do wzrostu oraz używałam tak odżywek i masek z Monat. W każdym razie zakola mi zarosły, włosy mi rosną cały czas, wszędzie mam malutkie baby hair. Z tej strony zakole również mi zarosło. Nie mam tak idealnych zdjęć, na których byłoby widać te moje zakola, dlatego że jakby zawsze robiąc sobie zdjęcie starałam się pokazać z jak najlepszej strony, prawda? Czyli robić tak zdjęcia, żeby jednak tych zakoli czy mocnych przerzedzeń nie było widać. Żeby było jasne, po roku stosowania produktów Monat jest ogromna poprawa, przede wszystkim zniknęły mi zakola i zagęściły mi się włosy, ale to wcale nie znaczy, że moje włosy są mega gęste, to jest nadal proces i ja dalej o te włosy swoje walczę. O ile można nazwać walką po prostu wymianę szamponu na inny. Jeżeli chodzi o moje boki, nadal są przerzedzone, nadal są rzadkie, ale w porównaniu do tego, co było rok temu, a teraz, to ja mam tu po prostu włosy. A w tamtym roku zrobienie kucyka w ten sposób powodowało, że ja tutaj miałam po prostu takie białe krechy. Nie mogłam zrobić kucyka. Musiałam za każdym razem te włosy gdzieś ulizywać. I tyle, jeżeli chodzi o moją historię.
Po dwóch i pół miesiąca zauważyłam wzrost włosa, więc wyjeżdżając z Anglii zakupiłam sobie duży zestaw tych produktów, żeby mieć na zapas. Znałam już te produkty, znałam firmę, znałam plan marketingowy, no bo z dziewczynami byłam w stałym kontakcie. Natomiast w tej chwili w listopadzie Monat wszedł na polski rynek. I jestem mega szczęśliwa, że teraz my Polki na, w Polsce, bo bardzo, bardzo dużo chciało te produkty, a niestety dostępność ich była utrudniona ze względu na to, że to było w Anglii. Monat działa w Ameryce, w Kanadzie, w Anglii i w tej chwili otworzył się na kolejne dwa rynki, na Polskę i na Irlandię. Także od ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku będzie możliwość zapisu jako klient V I P, a w tej chwili od listopada do ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego jest możliwość tylko zapisu dla konsultantów, czyli market partnerów. I teraz chciałabym przejść do rzeczy. Wiem, że ten filmik będzie długi. Dlaczego się zdecydowałam w ogóle na tą firmę? Bo ja współpracowałam też z inną firmą, z innymi produktami, które uwielbiam i używam do tej pory, ale zostałam tylko klientką. Dlaczego zdecydowałam się na współpracę z firmą Monat? No więc dlatego, że jak porównałam sobie też mm, raz, że włosy mi odrosły, tak, więc duma niesamowita, e, wdzięczność też ogromna. E, wiele moich klientek też ma niesamowity odrost włosa, mają swoje efekty, więc to też cieszy i buduje, bo to są efekty, których można, e, które można zauważyć dość szybko, bo w przeciągu dwóch, trzech miesięcy, prawda? E, Więc robi się coś dobrego, ta misja jest niesamowicie ważna, poza tym to poczucie własnej wartości i u mnie podrosło, i u kobiet widzę, jak rośnie, bo jednak te włosy są naszą wizytówką, prawda? Zresztą hasło przewodnie mojej grupy, którą prowadzę, do której link zamieszczę Ci tutaj na dole albo na górze, zależy gdzie oglądasz. Więc hasło przewodnie mojej grupy to jest zmień szampon i pokochaj swoje włosy. Powiem Wam, że od kiedy zmieniłam szampon, naprawdę uwielbiam swoje włosy, zresztą mój narzeczony również. No i moi, moi bliscy też zauważają ogromną zmianę, a dzisiaj mam tutaj nieudolne fale zrobione. Się okazuje, że moje włosy wcale nie są takie podatne na, wiecie, na ich tam wywijanie i tak dalej. Ale dobra, do rzeczy. Jak wróciłam z Anglii do Polski, to otworzyłam własną działalność sprzedażową, bo zależało mi na tym, wiecie, no Monatu w Polsce nie było, więc ja potrzebowałam jakiegoś źródła dochodu. Sama z, sama z zawodu jestem psychologiem. Prowadziłam do tej pory, zanim wyjechałam do Anglii, prowadziłam terapię dzieci z, ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Wspierałam rodziny, pracowałam i w szkole, pracowałam i w prywatnych placówkach, prowadziłam też swój własny gabinet.
Więc wracając z Anglii do Polski, nie szukałam pracy w zawodzie z różnych względów. Jeżeli poznamy się bliżej, to Ci powiem dlaczego dokładnie. Natomiast cały czas gdzieś tam we mnie siedziała potrzeba prowadzenia własnego biznesu, bycia dla siebie, może nie tyle co szefową, ale bycia jakby w kontroli nad swoim czasem, zarządzania swoim czasem, zarządzania swoim życiem i też jakby regulowania swoich, e, mm, swoich pieniędzy, tak, swojej wypłaty, która jest po prostu adekwatna do mojego zaangażowania. Poza tym jestem tutaj w Polsce sama z synem i z psem, więc jakby cała opieka, znaczy mam oczywiście rodzinę, ale chodzi mi o to, że mój partner jeszcze został w Anglii i więc ja tutaj musiałam się jakby tą opieką nad nimi sama zająć, więc elastyczne godziny pracy, które daje mi własny biznes, spowodowało to, że się na niego zdecydowałam. I to, co zrobiłam, to założyłam firmę i zaczęłam prowadzić sprzedaż odzieży dziecięcej e, przez internet. I powiem Wam, że e, rozpoczęcie takiej własnej działalności to jest koszt kilkunastu tysięcy złotych. Trzeba mieć pieniądze na towar, trzeba mieć pieniądze na lokal, e, trzeba mieć pieniądze na ZUS, ubezpieczenie. Wiecie, tutaj nikogo nie obchodzi, czy Wy zarobiliście już, czy nie. Wy po prostu macie zapłacić te opłaty, tak? Za czynsz, za towar, za ZUS i tak dalej. To nikogo nie interesuje, czy Wy zarobiliście, coś sprzedaliście, czy nie. To ma być opłacone, więc to była, było takie pierwsze mocne zderzenie z rzeczywistością, jeżeli chodzi o prowadzenie działalności, a nie posiadanie wystarczających na przykład zasobów pieniężnych, tak? Więc um, dlaczego ja o tym mówię? Założenie własnej działalności w porównaniu do takiego biznesu multilevel marketingu, czyli takiego, jakim jest na przykład Monat, to jest, to są koszty własnej działalności na przykład kilkanaście tysięcy złotych, a maksymalny koszt wejścia do Monat to są niecałe trzy tysiące. To jest maksymalny, oczywiście można wejść niżej, więc rozpoczęcie własnej działalności taki tra- w tradycyjnym biznesie to w moim przypadku akurat było kilkanaście tysięcy, w przypadku, w przypadku takiego biznesu sieciowego no jest to kilka tysięcy maks. I w tym biznesie sieciowym nie musisz mieć takich opłat, ani czynszu, magazynować towaru, martwić się o to, że sezon minął, a o to, że moda minęła, nie wiem, data przydatności czy coś w tym stylu. Dlatego, że e, pracując w takim systemie M L M-u, kierujesz ludzi do sklepu internetowego i wtedy oni dostają produkt bezpośrednio z magazynu, a w magazynie ten towar jest cały czas świeży. Więc w domu nie zagracasz sobie miejsca, Nie prowadzisz wysyłki, tak? Nie prowadzisz żadnej księgowości w związku z tym, tylko po prostu prowizja, czyli różnica pomiędzy Twoim, Twoją ceną a ceną klienta, który zamawia, jest Ci przez firmę wypłacana. I już nie chcę tutaj jakby, wiecie, rozwijać tego tematu. Ci, którzy prowadzili działalność, którzy mają swoje firmy, wiedzą, o czym mówię. Przepraszam Was, napiję się, bo mi w gardle zaschło. <clears throat> Dlaczego, dlaczego zdecydowałam się być w Monat? Dlatego, że mogę pomagać. No, nie wiem, czy to jest powiązane jakoś z tym, że jestem psychologiem i mam w sobie taką potrzebę wspierania osób. Zresztą do tej pory to czynię. Może trochę w innym zakresie, bo akurat w zakresie czy diagnozy, czy radzenia sobie z diagnozą dziecka, jeżeli chodzi o rodziców. Ale kolejna rzecz, w której mogę pomagać, to naprawa włosów, tak? No więc dlaczego zdecydowałam się na współpracę z Monat? Kolejne argumenty. No więc dlatego, że mogę pomagać. Mogę pomagać kobietom, mogę pomagać mężczyznom, mogę pomagać dzieciom. Z różnymi problemami skórnymi i włosowymi się na co dzień zmagamy. Łysienie, łysienie plackowate, łuszczyca, łojotokowe zapalenie skóry, mm, mocne przerzedzenia, ekstremalne wypadanie włosów i różne są powody tych naszych e, kłopotów z włosami. E, na przykład nadmierne przesuszenie, tak, tych włosów. E, no różne, różne, różne. Ja, jakby nie, nie, nie na tym mam cel, żeby tutaj edukować, tak? E, aczkolwiek jestem po szkoleniu trychologicznym dla potrzeb właśnie pracy w firmie Monat. Generalnie dla moich wewnętrznych potrzeb, nie, nie, to jakby nie jest żaden obowiązek, ale niesamowicie mi ta wiedza też pomogła poukładać sobie pewne e, rzeczy. Zresztą fi- produkty firmy Monat nie są jakimiś specjalistycznymi produktami trychologicznymi, to są produkty do codziennej pielęgnacji. To jest szampon, odżywka nawilżające, na objętość, e, takie restrukturyzujące ten włos, tak? Odbudowujące włosy. E, I one są do codziennego, do codziennego użytku. To jest takie domowe spa dla włosów, dla każdego. I mogę te produkty polecać i pracować online, czyli przez internet. Mogę również to robić offline, czyli na takich spotkaniach w cztery oczy. No to, że pomagam, to jest cały czas e, mój, mój przewodni temat i przewodnia misja. No bo słuchajcie, ja sama odzyskałam swoje włosy, więc cieszę się, jeżeli mogę komuś pomóc odzyskać jego włosy. Są to produkty przeciwstarzeniowe do włosów, więc jest to też nisza na naszym rynku. W firmie Monat Bardzo dobrze są wynagradzani konsultanci i market, market partnerzy. Plan marketingowy jest dość prosty. Dostajemy bardzo fajną prowizję, jeżeli chodzi o sprzedaż, jeżeli chodzi o zapis, zapis konsultantów czy sprzedaż właśnie kosmetyków. Hojnie firma nas wynagradza, organizuje różnego rodzaju wycieczki. Niedawno dziewczyny były w Cancun, niedługo będzie Lizbona, w tamtym roku były w Las Vegas, także cały czas coś w firmie się dzieje. I yy, oprócz, oprócz dobrych zarobków, tych takich wycieczek, które pokrywa firma, jest również możliwość yy, dostania samochodu od firmy. W Polsce to będzie do wyboru Jaguar albo Land Rover. Nie, słuchajcie, nie jestem dobra w, w tych wymowach. Ja mam Hondę i ona jeździ, to jest dla mnie najważniejsze. Dobrze, że wiem, że to Honda, nie? Bo jak ktoś mnie pyta, jaki mam samochód, to mówię, że czarny. <laughs> E, więc nieważne, no w każdym razie można zdobyć samochód od firmy, który firma też opłaca co miesiąc, e, wynagradza w postaci wycieczek, e, wynagradza w postaci bonusów za awanse twoje, za awanse w twojej grupie, także system wynagradzania jest naprawdę atrakcyjny. Kolejna fajna rzecz to możliwość u-, zdobycia udziałów w firmie. Na zdobycie udziałów mamy dwanaście miesięcy od wejścia do firmy, na zdobycie pewnej rangi, jest to ranga Market Mentora. Jeżeli zapisujesz się w tej fazie pre-launch, czyli od tego listopada do ósmego stycznia, no to możesz uzyskać dwa udziały. Jak to wygląda z udziałami? Udziały są to pieniądze, które wypłaca Ci firma jako dodatkowe bonusy co trzy miesiące, czyli cztery razy w roku. Udziały są zależne oczywiście od obrotu w danym kraju, w danym, przepraszam, no teraz w Europie, tak? I powiem Wam, jak to wyglądało w Stanach na samym początku. Kiedy dana osoba dochodziła do tego udziałowca, do tego poziomu market mentora, to na samym początku, kiedy Monat tylko się rozwijał, a było to pięć lat temu, tak? pięć lat temu w Stanach Monat się otworzył i, i zaczęli swoją działalność, to wtedy udziały wynosiły pięćset dolarów co trzy miesiące za jeden udział. W tej chwili, po pięciu latach, po pięciu latach, jeden udział to jest osiem tysięcy dolarów. Więc warto o te udziały też zawalczyć i warto o nich wiedzieć. Dlaczego? No bo teraz w tej chwili Polska jest trzecim krajem europejskim, do którego Monat wszedł. No bo mamy jeszcze Anglię, mamy Irlandię i teraz mamy jeszcze Polskę. Więc jeżeli my za pięć lat będziemy tak samo rozwinięci tu w krajach europejskich jak Monat w Stanach, to nasze udziały, które w tej chwili są około wysokości dwa i pół tysiąca złotych za jeden udział, Jakby były takiej samej wysokości jak w Stanach i jeszcze podwójnie, <laughs> no to słuchajcie, żyć nie umierać. No ale są to pieniądze, o których, o których możemy mówić dopiero wtedy, kiedy będziecie zdecydowani na współpracę z firmą Monat. Takie ważne informacje a propos w ogóle pracy w marketingu, w tym, w tym modelu biznesowym, no to które mnie osobiście przekonało i tutaj Wam podam kilka cyferek i, i statystyk. To, co mnie przekonało, to przede wszystkim to, że tutaj nie ma sufitu zarobkowego. Co to znaczy? To znaczy, że jak idę do pracy na etacie i przykładowo, żeby zarobić pięć tysięcy złotych, a pracując yy, i mając piętnaście złotych za godzinę, no to muszę pracować na to siedem dni po dwanaście godzin, żeby zarobić tysiąc dwieście sześćdziesiąt tygodniowo, co daje pięć tysięcy czterdzieści złotych miesięcznie. Kiedy dostaję piętnaście złotych za godzinę, pracuję siedem dni w tygodniu po dwanaście godzin, wtedy zarobię pięć tysięcy złotych. Żeby zarobić sześć tysięcy siedemset złotych, muszę zarabiać dwadzieścia złotych na godzinę. Mówimy o czystej, tak, kwocie na godzinę, przez siedem dni po dwanaście godzin. I jest to niesamowicie duży wysiłek włożony. My wkładamy w to czas. Wkładamy czas i płacą nam za czas, a w M L M-ie nie płacą nam za czas, płacą nam za efekty, czyli zrealizowaną sprzedaż, zrealizowany obrót w naszej grupie. Są tego oczywiście plusy i minusy. Słuchajcie, to nie jest dla każdego, ale każdy może to robić. <laughs> Czy odwrotnie. Każdy może to robić, ale to jest nie dla każdego. I trochę się tutaj podśmiewam. E, dlaczego? Bo jeżeli będziesz miał w sobie, miała jakieś w sobie obiekcje, e, no to będziesz je po prostu miała. Czy to nie dla ciebie, bo za drogie, bo nie umiem i tak dalej. Ale powiem Wam, ludzie w wieku pięćdziesięciu lat robią marketing. W wieku sześćdziesięciu lat robią takie M L M-y. I idą do przodu i zarabiają. Więc to jest tylko kwestia tego, żeby chcieć. Kolejna rzecz, um, kolejna rzecz, o której chciałam Wam wspomnieć, tak patrzę na, jeszcze na swoje notatki, nie? To to, co jest ważne, to to, że firma robi bardzo dużo promocji, które są niesamowicie atrakcyjne dla klientów, dla nas, dla market partnerów również. E, więc te promocje, obniżki cenowe, coś ekstra, e, cały czas coś się w firmie dzieje, cały czas coś się kręci, e, wchodzą nowe produkty, jest jakaś ek-, ekstra promocja, teraz na przykład na Czarny Piątek w Anglii, po prostu rzucili na dwadzieścia cztery godziny trzy różne zestawy z kosmetykami, jest istne wariactwo, są kolejki w sklepie internetowym. Generalnie jeśli chodzi o cały support, po polsku wspa-, wsparcie jakby, nie? O, biuro obsługi klienta, to jest na niesamowicie wysokim poziomie. Generalnie Monat, organizując nawet eventy, też robi je na wysokim poziomie. Zresztą będę niedługo, bo siódmego grudnia na otwarciu Monatu w Polsce. Będzie to spotkanie w Warszawie, więc jeżeli jesteś na mojej grupie, to na pewno zobaczysz z niego relację. Jeżeli jeszcze Ci tam nie ma, to koniecznie dołącz, znajdziesz gdzieś tutaj link.
Nie mam zamiaru nikogo namawiać, bo, bo, bo nie taki jest mój cel, natomiast to, co miałam na celu, to przekazanie Wam, dlaczego ja tą firmę wybrałam. No przede wszystkim dlatego, że zrobił metamorfozę moich włosów. Ja nie wiem, jak bym wyglądała po roku, gdyby mi te, gdyby mi te włosy nie odrosły. Ja już byłam i tak załamana tym, jak moje włosy wyglądają, bo były niesamowicie przesuszone, były wypadające, łamiące się. Mam swoje włosy z powrotem, odzyskałam je. I co jest ważne, niczym nie ryzykowałam, dlatego że Monat daje trzydzieści dni gwarancji. Więc nie, jeżeli nie jesteś zadowolona z produktów, czy ze swojego pakietu Market Partnera, czy z zakupów jako klient V I P, możesz te produkty im w przeciągu tych pierwszych trzydziestu dni zwrócić, a Monat oddaje Ci gotówkę. W jakim sklepie masz taką gwarancję? W żadnym. Tym optymistycznym akcentem e, zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Jeżeli masz jakieś pytania, możesz je zadać w komentarzu niżej, możesz do mnie napisać na Instagramie, na Facebooku, na Messengerze. I generalnie, jeżeli masz ochotę ze mną pogadać, się poznać, to też zapraszam Cię do wiadomości i na moją stronę w w w. Pozdrawiam Cię serdecznie, życzę Ci owocnych decyzji i przemyśleń. Pozdrawiam.